Nie każdy, kto wygląda jak człowiek, ma duszę. Ma tylko kombinezon biologiczny i te same potrzeby fizyczne, biologiczne, ale nie ma połączenia z pierwotną świadomością, ze źródłem i zapomniał lub nigdy nie poczuł tej świętej energii wszelkiego stworzenia. Tak powiedziała i powiem wam, że jeżeli ona ma jakikolwiek problem z piosenkami, to muszę wam powiedzieć, że mnie to dziwi. Przecież to jest gotowy tekst piosenki. Brzmi jak poezja śpiewana wręcz po prostu, prawda? Bo to nie każdy to wygląda jak człowiek ma duszę, ma tylko kombinezon biologiczny i te same, te same potrzeby fizyczne, biologiczne, ale nie ma połączenia z pierwotną świadomością, ze źródłem i zapomniał, lub nigdy nie poczuł tej świętej energii wszelkiego stworzenia. O, o, o. Zobaczcie, przecież tu jeszcze tam jest tak dużo tych nierówności takich rytmicznych, że to by pozwalało jeszcze na jej ulubione takie te koloratury, prawda? Tam, tam, bo to nie każdy można by było robić, prawda? To by dużo pomagało. Więc ja proponuję i, i zobaczcie, jeszcze zaiksy potem idą na nią, a nie tam na jakiegoś dziwnego cygana, prawda? Czy, czy, czy innego tam Krzyżaniaka na przykład, jakby jej napisał piosenkę. To, że ja, to dalszy ciąg, druga zwrotka. To, że ja wystąpiłam w obronie ludzi lata temu dwa, to było z pełnym komfortem, dlatego że ja już wcześniej dostałam przekazy, czyli wiedziałam, co może się wydarzyć i byłam zupełnie spokojna o to, że jest to zaledwie kolejna pułapka.
Zobaczcie. Po prostu samo się śpiewa, samo się pisze. Pani Edyto, do boju, do boju, ryjem do przodu, ryjem head.
Uśmiechnij się, jutro będzie lepiej.